Oto wideo na kanale Podręcznik Mężczyzny, w którym porozmawiamy o jednym z najczęstszych pytań zadawanych przez mężczyzn. Jaka jest prawdziwa głębokość pochwy i czy długość penisa naprawdę ma aż tak duże znaczenie dla satysfakcji seksualnej? Zostań ze mną do końca, bo wyjaśnię Ci, co jest faktem, a co tylko mitem, powtarzanym z pokolenia na pokolenie. Na początek warto zrozumieć, że kobiece ciało, a zwłaszcza pochwa, jest strukturą niezwykle elastyczną i adaptacyjną. W stanie spoczynku, czyli bez podniecenia czy stymulacji seksualnej, średnia głębokość kanału pochwowego wynosi od siedmiu do dziesięciu centymetrów. Wielu mężczyzn wyobraża sobie, że pochwa jest znacznie dłuższa, ale rzeczywistość wygląda inaczej. Co ciekawe, większość zakończeń nerwowych odpowiedzialnych za przyjemność znajduje się w pierwszych pięciu centymetrach kanału pochwowego. Oznacza to, że sama długość penisa nie jest tak kluczowa, jak się powszechnie uważa. W czasie pobudzenia seksualnego pochwa może się wydłużyć nawet do dwunastu do piętnastu centymetrów dzięki swojej budowie mięśniowo-elastycznej. To właśnie ta cecha sprawia, że kobiece ciało jest w stanie przyjąć nawet dziecko podczas porodu naturalnego, coś, co na pierwszy rzut oka wydaje się niemożliwe. Warto też wiedzieć, że każda kobieta ma indywidualną budowę. U jednej pochwa będzie nieco krótsza, u innej dłuższa, a stopień rozciągliwości może się różnić. Średnio jednak kanał pochwowy wydłuża się podczas stosunku o około trzy do pięciu centymetrów, co oznacza, że organizm sam dostosowuje się do partnera. Wielu mężczyzn martwi się, że ich penis nie jest wystarczająco długi, by sprawić partnerce satysfakcję. Często pojawia się mit, że potrzebny jest osiemnaście do dwudziestu centymetrów, aby kobieta naprawdę czuła i osiągała orgazm. To jednak fałszywe przekonanie. Pochwa, która potrafi się rozciągnąć do piętnastu centymetrów, wcale nie potrzebuje penisa o takich rozmiarach. Wręcz przeciwnie, zbyt duża długość może powodować ból, dyskomfort, a nawet mikrourazy błony śluzowej. Najbardziej adaptacyjna część pochwy to jej górny odcinek, znajdujący się w pobliżu szyjki macicy. To miejsce potrafi się odsunąć podczas stosunku, ale jest też bardzo wrażliwe i u niektórych kobiet może wywoływać ból, gdy dochodzi do zbyt głębokiej penetracji. Dlatego tak ważne jest, aby mężczyzna pamiętał, satysfakcja partnerki nie zależy od tego, jak daleko sięga, lecz od tego, jak dba o komfort i przyjemność w całym procesie. Kolejne pytanie, które często pojawia się w gabinetach, brzmi, czy pochwa zmienia swoją głębokość i napięcie z wiekiem? Odpowiedź brzmi, tak. Czynniki takie jak naturalne starzenie się organizmu, spadek poziomu hormonów, a także porody mogą wpływać na tonus mięśniowy i elastyczność tkanek. Kobieta może odczuwać, że pochwa staje się bardziej luźna albo mniej wrażliwa. To jednak nie oznacza, że sytuacja jest nieodwracalna. Współczesna medycyna oferuje szeroki wachlarz metod poprawiających kondycję intymną, od ćwiczeń mięśni dna miednicy, przez fizjoterapię uroginekologiczną, aż po zabiegi laserowe.
które stymulują odbudowę kolagenu w tkankach. Są też rozwiązania chirurgiczne dla kobiet, które naprawdę czują dyskomfort. To wszystko sprawia, że życie seksualne może być satysfakcjonujące niezależnie od wieku. Ale wróćmy do tego, co dla ciebie jako mężczyzny jest najważniejsze – mit długości. Jak już powiedziałam, najwięcej receptorów odpowiedzialnych za przyjemność kobiety znajduje się w pierwszych pięciu centymetrów. Do tego dochodzi łechtaczka, która jest prawdziwym centrum rozkoszy i zawiera około osiem tysięcy zakończeń nerwowych, dwa razy więcej niż penis. Dlatego penetracja to tylko jedna z dróg do przyjemności, a kluczową rolę odgrywa też stymulacja zewnętrzna. Jeśli więc zastanawiasz się, czy twój rozmiar wystarczy, odpowiedź brzmi tak, jeśli skupisz się na całości doświadczenia, a nie tylko na długości. Kobieta, która czuje się komfortowo, kochana i rozumiana, przeżyje dużo większą satysfakcję niż wtedy, gdy partner skupia się jedynie na penetracji. W poprzedniej części mówiliśmy o mitach dotyczących długości penisa i prawdziwej głębokości pochwy. Teraz przejdźmy głębiej do tematu, abyś miał pełny obraz tego, jak działa kobiece ciało i dlaczego twoja pewność siebie nie powinna opierać się na centymetrach. Kobiece ciało zostało stworzone tak, aby współpracować z mężczyzną, a nie przeciwko niemu. To znaczy, że przyjemność w seksie opiera się na współdziałaniu, komunikacji i czułości, a nie na wyścigu o to, kto ma więcej. Gdy kobieta czuje się bezpiecznie i komfortowo, jej ciało naturalnie się otwiera, a pochwa dostosowuje się do partnera. Wtedy rozmiar traci znaczenie, a zyskują takie elementy jak gra wstępna, rytm i wzajemne zaufanie. Musisz też wiedzieć, że zbyt duża długość penisa może być realnym problemem. Zbyt głęboka penetracja u niektórych kobiet wywołuje ból w okolicy szyjki macicy, co może prowadzić do niechęci wobec seksu. Mężczyźni, którzy są ponadprzeciętni, muszą szczególnie uważać, nie chodzi o to, żeby sięgnąć jak najdalej, ale żeby dopasować się do partnerki i jej potrzeb. A co z szerokością? To drugie pytanie, które bardzo często pojawia się w męskich rozmowach. Prawda jest taka, że pochwa nie reaguje na długość tak mocno jak na poczucie wypełnienia, które daje obwód penisa. Jednak nawet to nie jest kluczowe. Najważniejsze są ruchy, tempo, nacisk na odpowiednie miejsca oraz, znów to podkreślę, stymulacja łechtaczki. Przejdźmy teraz do tego, co możesz zrobić, żeby zwiększyć satysfakcję partnerki niezależnie od tego, co myślisz o swoim rozmiarze. Komunikacja, rozmawiaj o tym, co sprawia jej przyjemność. Gra wstępna, nie spiesz się. Pocałunki, dotyk, budowanie napięcia to fundament udanego seksu. Znajomość anatomii. Pamiętaj, że łechtaczka to nie tylko mały punkt na zewnątrz, ale rozbudowany organ wewnętrzny. Pewność siebie. Kobiety wyczuwają, czy mężczyzna czuje się swobodnie.
Jeśli skupiasz się na jej deficytach, twoja energia spada, a to odbija się na atmosferze. Eksperymentowanie, pozycje seksualne, które pozwalają na kontrolowanie głębokości, mogą dawać dużo większy komfort i przyjemność. Na marginesie warto też obalić jeszcze jeden mit, że kobiety rozciągają się bezpowrotnie po porodzie i nigdy nie wracają do poprzedniej formy. To nieprawda. Owszem, ciało przechodzi zmiany, ale natura przewidziała proces regeneracji. Dodatkowo współczesna medycyna wspiera kobiety, oferując ćwiczenia i zabiegi poprawiające napięcie mięśni. Dlatego, drogi widzu, jeśli zastanawiasz się, czy jesteś wystarczający, zapamiętaj jedno: wystarczająca jest twoja troska, twoja uważność i twoje zaangażowanie. Pochwa to organ elastyczny i adaptacyjny, który nie potrzebuje ekstremalnych rozmiarów, tylko partnera, który rozumie i szanuje kobiece ciało. Zwróć uwagę, że im bardziej świadomy jesteś anatomii i procesów zachodzących w ciele kobiety, tym mniej dasz się złapać na tanie mity powtarzane w internecie czy w rozmowach kolegów. To właśnie wiedza daje przewagę i spokój. Na koniec pamiętaj, jeśli w twoim życiu pojawiają się trudności, twoje albo partnerki, takie jak ból podczas stosunku, dyskomfort czy problemy z erekcją, zawsze warto skonsultować się z lekarzem, urologiem lub ginekologiem. To normalne, że czasem potrzebna jest pomoc specjalisty, a im szybciej się na to zdecydujecie, tym szybciej odzyskacie satysfakcję i spokój. To był odcinek na kanale Podręcznik Mężczyzny. Jeśli uważasz, że ten materiał wniósł coś wartościowego do twojej wiedzy, podziel się nim ze znajomym. I co najważniejsze, zasubskrybuj nasz kanał, kliknij w dzwoneczek i zostań z nami na dłużej, bo co tydzień czekają na ciebie nowe treści dotyczące zdrowia, seksualności i męskiej pewności siebie. Do zobaczenia w następnym filmie.